Sorki! Nie chciałam tego zrobić.
Spokojnie, nie jesteś samotna, bo masz nas. Pomożemy ci, a najpierw damy znać twojej mamie. Na pewno się martwi.
O, Draculauro, dziękuję, ale my Yeti nie rozmawiamy z potworami. Nie wyobrażam sobie mojej mamy z ajtrumną.
Haha, co powiecie na to? Co to za dźwięk?
To chyba to coś.
Czy to stara ajtrumna? Halo? Rezydencja Drakuli!
Odbiorę. Ahoj!
Dracula, z tej strony Krewnicka. Próbowałam się do ciebie dodzwonić, no bo... Bo wściekła Yeti grasuje w szkole i twierdzi, że ukrywam jej córkę. I chce rozmawiać z...
Wiem, że Abbey tu jest. Natychmiast oddaj mi córkę, bo ściągnę na Straszyceum śnieżycę, jakiej jeszcze nie widzieliście!
O!
Zamrożę was!
Moja mama! Muszę oddzwonić!
Weź moją ajtrumnę.
Weź tę!
Albo moją. E? A?
Brak zasięgu? Pewnie przez zamieć.
To co mam teraz zrobić, jeśli mama zamrozi Straszyceum, nie przyjmą mnie tam?
Mam pewien pomysł. Potwory? Pora się zbierać!